Siemaneczko, z tej strony Pan Ptysiek i to jest pierwszy odcinek z teorii do Five Nights at Freddy's trzy. No. Okej, zacznijmy. Moja teoria będzie dotyczyła Springtrapa oraz Purple Guy'a. Jak wiecie, znaczy ci, co znają Five Nights at Freddy's, to wiedzą, że e, Purple Guy był mordercą i kiedy uwolni, przy dobrym zakończeniu, kiedy uwolnimy wszystkich, wszystkie dzieci z, z e, kostiumów, one przybywają, aby zemścić się na Purple Guyu. Tak? Tak. I wtedy Purple Guy wchodzi w kostium Springtrapa, w którym zamordował te dzieci i a kostium go w kostiumie się zatrzaskuje i ginie. Ale zobaczmy, mam parę sprz- sprzeciwień do tego, o tak to nazwę. Po pierwsze, hop. Widzicie to? Kable. Szyja nie ma, nie miała połączenia z tułowiem. Były tylko kable. Czyli wygląda na to, że sam Springtrap nie był tylko kostiumem, lecz animatronikiem w połowie. Jedźmy dalej. Tutaj są widoczne kable oraz tutaj. Powieszone skórą, czyli też były widoczne tutaj kable. Kolejne, oczy są nienaruszone. Skóra rozumiem, kable tam mogły podrapać jakąś skórę i tak dalej. Ale zęby są... Nie, nie, brak zębów. Chyba że Purple Guy był dziadkiem. No to co innego, ale zęby też. Kolejny fakt. Widzimy, oczy są wystraszone. Krzyczy, próbuje zdjąć ten kostium, ale czyżby kostium, by jakby, jakby to nazwać, Springtrap, czy ten kostium był świadomy czegoś? Jakby była mu nadana sztuczna inteligencja w, te, w tamtych czasach? Już wam tłumaczę. Już on musiał mieć świadomość tego, że zabije. Zabijał Purple Guy, skoro go zatrzasnął i zabił. Znaczy, zabił, nie wiem, może on tam po prostu umiera w cierpieniach, ale czy jeszcze? Nie wiadomo. Już wam tłumaczę wszystko. Uff, tak. Musiał być przecież, jak z drugiej części, do zabicia dzieci użył złotego stroju. Na początku według Mandzia był to strój Golden Freddy'ego. Ale czy to nie był strój Springtrapa właśnie? Mandzio niedawno wstawił i to właśnie był strój Springtrapa. Dobrze to stwierdził. Ale moim zdaniem ten pół strój, pół animatronik miał właśnie własną świadomość.
<coughs> Przepraszam bardzo, chory jestem trochę. Miał własną świadomość, widział to, jak Purple Guy mordował. Bo zabijał te dzieci. I po prostu, kiedy dzieci, jak już uwolnimy te w Good Endzie, uwolnimy te dzieci, to wtedy o, u, dusze tych dzieci przyjdą, aby się zemścić na nim. Ale z powodu, iż Purple Guy chowa się w stro, pół stroju i pół animatroniku, zostaje tam zatrzaśnięty, czyli jakby ten, ten półstrój, pół animatronik, ten Springtrap chce się zemścić na nim. Chce się zemścić na nim za to, że zabijał. No i zatrzaskuje tam go i chce go i tam, no, torturuje go jakby. Ale przecież z kim my mamy do czynienia? Właśnie, a z kim my mamy do czynienia w trzeciej części ze Springtrapem? Czyżby plan Springtrapa nie udał się w pełni i e, jakby tam ująć, i przejął kontrolę nad Springtrapem i nęka teraz nasz stróża nocnego? Czyżby to była prawda? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Następna teoria za tydzień. Albo wbijecie dużo łapek, to będzie wtedy. Do zobaczenia i cześć.